Witam w dzisiejszym odcinku Łapacza Trolli. Zapraszam, to już jest 24 odcinek. Zobaczmy, co pisaliście ostatnio. Zaczynamy! Chodźcie do mnie, moje trolle!
Czemu jak ciebie oglądam, chce mi się jeść mambę? Czy to normalne?
Normalnie nie jest to normalne, ale w tym programie jest to normalne. Sprawiam, że nienormalne rzeczy są normalne. I to jest mój sposób na opanowanie świata!
Niech troll zrobi imprezę! Impreza! Bum, bum!
Impreza?
A czy jak zjem masło, będę maślanką?
A jak ja zjem chleb, to będę chlebakiem?
Karol, jak ty to robisz, że stoisz w tym lesie, nagrywasz i wcale nie jesteś przeziębiony? Ja wyjdę z domu na dwór z rozpiętą kurtką i następnego dnia mam katar i gardło mnie boli.
Droga Kasiu, nie należy bać się zimna. Organizm musi najpierw poznać wirusa, żeby móc się na niego uodpornić. Dlatego zalecam nie bać się zimowych przeziębień, bo one tylko wzmacniają twoje ciało. Pozdrawiam, Judyta. Znaczy Karol.
Dlaczego niu niu niu, a nie mu mu mu? Smutna twarz.
Posłuchaj, jak to brzmi. Mu, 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 mu. Brzmi jak jakaś krowa, która udławiła się kiślem.
Poproś trolla, żeby zatańczył.
Bom, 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 bom. Dość tego, nie mogę na to patrzeć. Trolle naprawdę nie umieją tańczyć. Nie proście mnie więcej, żeby troll tańczył.
Skoro na 50 tysięcy widzów obciąłeś włosy, to czy na 100 tysięcy widzów obetniesz uszy? Jeśli nie, to co planujesz?
Jakby ktoś nie wiedział, na 100 tysięcy subskrypcji pofarbuję swoje włosy na różowo, więc do dzieła.
Karolu, mam problem. Mój kibel się we mnie zakochał i nie chce mnie puścić. Smutna twarz.
Powiedz mu, że nic do niego nie czujesz, może go to zatka.
Kartonie, to pytanie do ciebie i twojego kolegi trolla. W mojej klasie chłopcy mówią na mnie troll. Zawsze się obrażałam, ale odkąd oglądam Łapacza Trolli, nie wiem, czy się obrażać, cieszyć się, czy bać się, że mnie złapiesz. Przerażono, obrażono, wesoła minka.
Absolutnie nie masz się czym przejmować. Poza tym zapraszamy cię do naszego klubu. Mamy darmowe chipsy.
Co ty jesz, chudzinko?
Jem chipsy, pizzę, kebab, no w ogóle uwielbiam jeść. Tylko w brzuchu mam taką małą czarną dziurę. I dlatego jestem taki chudy. Oj, widzieliście mój tatuaż. Ups.
Gdy podlewam drzewo sokiem jabłkowym, to zmuszam je do kanibalizmu?
Nie no, co ty nie wiesz, jak się sadzi drzewa? Bierzesz po prostu jakikolwiek patyk, wbijasz go w ziemię i zależnie czym go podlejesz, takie wyrośnie drzewo. Na przykład jeśli podlejesz sokiem jabłkowym, wyrośnie jabłoń. Jeśli podlejesz sokiem bananowym, wyrośnie bananowiec. Tylko nie sikaj na niego!
Czy masz jakieś zwierzątko?
Mam wiele zwierzątek, jednorożce, renifery, takie fajne króliczki, co skaczą, co mają takie tęczowe uszka. Ale moje ulubione to są takie białe myszki. Lubimy się razem bawić. Chła!
Karol, dlaczego syrop na kaszel w reklamie syropu na kaszel trafia do płuc, a woda do żołądka?
Dobrze, że tak jest, że wystarczy tylko połknąć leki i one wiedzą, co mają leczyć. No bo wyobrażasz to sobie, żebyś musiała na bolące kolano wylewać sobie syrop, albo brać tabletkę na ból głowy i walić sobie nią w łeb?
Jak się wymawia ketchup? Ketchup czy ketchup? Narysuj sobie wąsy.
Przecież mówi się keczumanamar, a co do wąsów? Zróbmy to do dzieła.
Okropne!
Hello amigos, do you want to buy some tacos? Meksyk! Woohoo!
Czy w twoim lesie jest jezioro?
No jasne, że jest jezioro. W tym lesie jest wszystko.
Pozdrów ode mnie twojego trolla, bardzo go lubię.
Ej trollu, masz pozdrowienia od Osio99!
Nie mam czasu, sram!
A, okej.
Zatańcz balet, proszę, to moje największe marzenie.
Już mogę, nie muszę dalej.
Trollu, umiesz latać?
Nie wydaje mi się, żeby taki ciężki troll mógł latać.
No ale zaraz, zaraz, zaraz.
Mhm.
Ja jestem okrągły, balony też są okrągłe, a balony mogą latać.
Hmm? No ale balony są puste w środku, dlatego mogą latać. A nie, chwila. Wiesz, jednak wydaje mi się, że możesz latać.
Karol, to w końcu jak smakuje woda?
No wiesz, jeśli to jest woda z kibla, to... Gównianie!
Kupiłam telewizor z Neonet i nie ma na nim kokardki. Dlaczego życie jest takie złe?
Dlaczego? Dlaczego życie takie jest? I dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka Łapacza Trolli. Ja jestem Bzdurny Karton! Zapraszam was do komentarzy oraz do innych filmików oraz do zostawienia oceny. Jeśli wam mnie za mało, to oczywiście zapraszam na Facebooka, Instagrama, tam możecie zobaczyć jakieś zdjęcia, co wrzucam i takie tam. Do zobaczenia, moje trolle. Pa! Ej, a widzieliście mój nowy tatuaż? Taki sobie ten zrobiłem. Fajny, nie? Takie wąsy. Super tatuaż, nie? Normalnie jak bananci.
Gdzie zrobiłeś tatuaż? Czemu nie nagrałeś filmiku, jak robisz sobie tatuaż?
Bo to pisakiem.